Tak wygląda jedna z najlepszych monet z naszej nadchodzącej szóstej aukcji. Próbna, próbne jedna piąta guldena. Moneta z kolekcji Brandta i Karolkiewicza. Egzemplarz unikalny. Moneta, która na pewno powinna zainteresować kolekcjonerów zbierających Wolne Miasto Gdańsk. Wspaniała sztuka. Niesamowite lustro, praktycznie jak w lustrzance. Relief matowy wręcz. No, praktycznie moneta prezentuje się, jakby to była prawdziwa lustrzanka. Wspaniała moneta. Także polecamy szczególnej uwadze.